W świecie pełnym hałasu ktoś wybrał słuchanie. W epoce skrótów ktoś szuka sensu. To miejsce nie zbawia, ale przypomina, że warto myśleć i czuć. To nie przypadek, że jesteś tutaj. Istnieje szczególny rodzaj ciszy, który pojawia się w momentach granicznych. To cisza, która zapada, gdy stoimy na krawędzi decyzji o porzuceniu dotychczasowej narracji życia i rozpoczęciu nowej. Cisza ta brzmi inaczej niż zwykła pauza między zdaniami. Ma w sobie ciężar nieodwracalności, zapowiedź transformacji, która nie pozostawi nic takim, jakim było. Kiedy powinniśmy zresetować swoją dotychczasową życiową historię, a kiedy absolutnie nie trzeba przejmować się jej czyszczeniem? Pytanie to pozornie proste, otwiera przed nami labirynt rozważań o naturze ludzkiej tożsamości, wolności wyboru i nieuchronności losu. Reset. Słowo, które przywędrowało do naszego słownika z technologicznego świata, gdzie oznacza przywrócenie systemu do stanu pierwotnego, wymazanie błędów, usunięcie zakłóceń, rozpoczęcie od czystej karty. Czy jednak człowiek może dokonać naprawdę takiego resetu? Czy możemy wymazać to, co było i zacząć od nowa, jakby przeszłość nie istniała? Co prawda, życie ludzkie nie jest systemem operacyjnym, który można przywrócić do ustawień fabrycznych, ale każde doświadczenie, każda decyzja, każda relacja pozostawia w nas ślad. Czasem widoczny jak blizna, czasem subtelny jak odcisk palca na szkle. Nawet gdy świadomie decydujemy się na reset, czyli wyzerowanie przeszłości, ona nie znika. Zmienia jedynie swoją formę, przechodzi transformację z aktywnego uczestnika naszego życia do cichego obserwatora, który z dystansu wpływa na nasze wybory. A jednak istnieją momenty, gdy życiowy reset wydaje się jedynym rozsądnym wyjściem, gdy dotychczasowa historia staje się więzieniem, z którego nie widzimy wyjścia, gdy każdy kolejny rozdział wydaje się z góry przesądzony przez to, co już się wydarzyło, gdy ciężar przeszłości uniemożliwia nam oddychanie pełną piersią w teraźniejszości.
Istnieją sytuacje, w których reset nie jest luksusem, ale koniecznością. Pierwszą z nich jest moment, gdy nasza dotychczasowa historia opiera się na fałszywych założeniach o nas samych. Gdy żyjemy życiem, które zostało nam narzucone przez innych, rodziców, społeczeństwo, kulturę, a nie wynika z naszych autentycznych pragnień i wartości. Tkwienie w takiej historii to powolne umieranie za życia, to zgoda na bycie statystą we własnej biografii. Stoicy, jak Seneka czy Marek Aureliusz, często mówili o znaczeniu upraszczania życia, aby widzieć je wyraźniej. Wierzyli w odrzucenie nie tylko zbędnych fizycznych posiadłości, ale także niepotrzebnych myśli i emocji, które komplikują nasze istnienie. Ten stoicki reset to nie ucieczka od rzeczywistości, ale raczej powrót do niej, oczyszczenie percepcji z iluzji i fałszywych przekonań. Reset staje się również niezbędny, gdy tkwimy w toksycznych relacjach, które systematycznie niszczą naszą godność i poczucie własnej wartości, gdy każdy dzień przynosi kolejną dawkę emocjonalnego cierpienia, a my trwamy w przekonaniu, że nie zasługujemy na nic lepszego. W takich sytuacjach reset to akt samoobrony, to postawienie granicy, to powiedzenie nie tam, gdzie przez lata automatycznie mówiliśmy tak. Reset jest również uzasadniony, gdy dotychczasowa historia prowadzi nas w kierunku, który jest sprzeczny z naszymi najgłębszymi wartościami. Gdy każdy kolejny krok oddala nas od tego, kim naprawdę chcemy być, gdy sukces zawodowy przychodzi kosztem integralności moralnej, gdy realizacja społecznych oczekiwań oznacza zdradę własnych ideałów. Istnieją jednak sytuacje, w których uporczywe dążenie do resetu jest ucieczką od odpowiedzialności, próbą uniknięcia konsekwencji własnych błędów. Gdy reset staje się nawykiem, sposobem na omijanie trudności zamiast ich przezwyciężania, traci swoją transformacyjną moc i zamienia się w mechanizm ucieczki. Kontynuacja jest wartością, gdy w naszej historii, mimo jej niedoskonałości, jest autentyczność. Gdy opowieść, którą tworzymy, jest naprawdę nasza, wynika z naszych wyborów, odzwierciedla nasze wartości, prowadzi nas w kierunku, który uznajemy za słuszny. Taka historia, nawet jeśli bolesna, nawet jeśli pełna błędów i porażek, jest fundamentem naszej tożsamości.
Kontynuacja jest również wartością, gdy w naszej historii są relacje, które dają nam poczucie sensu i przynależności, gdy jesteśmy częścią wspólnoty, rodziny, przyjaciół, społeczności, która nas wspiera i dla której nasze istnienie ma znaczenie. Reset, który oznaczałby zerwanie tych więzi, mógłby przynieść więcej strat niż zysków. Wreszcie kontynuacja jest wartością, gdy nasza historia, mimo swoich ciemnych kart, jest źródłem mądrości i siły. Gdy trudne doświadczenia zamiast nas łamać, czynią nas bardziej odpornymi, bardziej współczującymi, bardziej świadomymi. Gdy blizny zamiast nas oszpecać, stają się mapą naszej odwagi i wytrwałości. Rozważając kwestię resetu życiowej historii, nie sposób pominąć fundamentalnego napięcia między wolną wolą a determinizmem losu. Czy nasze decyzje są naprawdę nasze, czy może są jedynie iluzją wyboru w świecie, gdzie wszystko jest z góry przesądzone? Wolna wola to zdolność lub możliwość wyboru między różnymi możliwymi kierunkami działania. Jest ściśle związana z pojęciami odpowiedzialności moralnej, pochwały, winy i innych osądów, które odnoszą się tylko do działań podejmowanych dobrowolnie. Łączy się również z koncepcjami rady, perswazji, namysłu i zakazu. Tradycyjnie tylko działania podejmowane z własnej woli są postrzegane jako zasługujące na uznanie lub naganę. Niektórzy postrzegają wolną wolę jako zdolność do działania poza ograniczeniami zewnętrznych wpływów czy pragnień. Inni definiują ją jako możliwość dokonywania wyborów niezdeterminowanych przez przyszłe wydarzenia. Determinizm sugeruje, że możliwy jest tylko jeden bieg wydarzeń, co jest sprzeczne z libertariańskim modelem wolnej woli. W kontekście resetu życiowej historii pytanie o wolną wolę nabiera szczególnego znaczenia. Czy decyzja o restarcie jest naprawdę nasza, czy może jest zdeterminowana przez czynniki, których nie kontrolujemy? Czy naprawdę możemy wybrać nową drogę, czy jesteśmy skazani na powielanie starych wzorców w nowych dekoracjach? Boecjusz, filozof z przełomu V i VI wieku, proponuje interesujące rozwiązanie tego dylematu. Według niego boski plan nazywa się opatrznością, boskim rozumem Boga, który jest ponad wszystkim, nieporuszony przez żadną zewnętrzną siłę czy inteligencję.
Z kolei jest on pierwszą przyczyną i motorem wszystkiego innego. Opatrzność to nierozciągły plan, ale gdy rozwija się w granicach czasu i przestrzeni, nazywa się losem. Los jest związany z opatrznością i działa pod jej wpływem, ale ludzka wola jest wolna od praw i ciężarów losu, pozostając jednocześnie pod opatrznością. W istocie, im bardziej umysł człowieka dostosowuje się do umysłu Boga, tym bardziej staje się wolny od losu. Niezależnie od tego, czy przyjmiemy perspektywę teistyczną, ateistyczną czy kosmiczną, nie możemy zaprzeczyć, że nasze wybory są ograniczone przez okoliczności, w których się znajdujemy. Nie wybieramy miejsca i czasu naszego urodzenia, genów, które dziedziczymy, rodziny, w której dorastamy, ani wielu innych czynników, które kształtują nasze możliwości. A jednak w ramach tych ograniczeń mamy przestrzeń na autentyczny wybór, na decyzję, jak zinterpretujemy nasze doświadczenia, jakie wartości przyjmiemy za swoje, jakie relacje będziemy budować. Los często serwuje nam rzeczy, których nie chcemy i tragedie, których się nie spodziewaliśmy. Choroba, która pojawia się bez ostrzeżenia, śmierć bliskiej osoby, która wyrywa dziurę w tkance naszego życia, katastrofa naturalna, która w ciągu kilku minut niszczy dorobek całego życia, zdrada, która podważa fundamenty naszego zaufania do świata. W obliczu takich wydarzeń pytanie o reset nabiera innego wymiaru. Nie jest już kwestią wyboru, ale koniecznością. Nie pytamy czy, ale jak. Jak zacząć od nowa, gdy wszystko, co znaliśmy, legło w gruzach? Starożytni Grecy mieli głębokie zrozumienie dla tragicznego wymiaru ludzkiego losu. Wierzyli, że nawet bogowie są podporządkowani Mojrom, trzem siostrom, które przędą, mierzą i przecinają nić ludzkiego życia. Nikt, nawet najpotężniejsi, nie mogli uniknąć przeznaczenia. A jednak w greckiej tragedii bohater, mimo świadomości nieuchronności losu, nie poddaje się biernie. Walczy, nawet jeśli wie, że walka z góry jest przegrana. To w tej walce, a nie w jej wyniku, objawia się jego wielkość. Podobnie my, w obliczu nieuchronnych tragedii, mamy wybór. Nie co do samego wydarzenia, ale co do naszej odpowiedzi na nie. Możemy pozwolić, by tragedia nas zniszczyła, lub możemy użyć jej jako katalizatora transformacji.
Możemy zamknąć się w goryczy i żalu lub możemy otworzyć się na nowe możliwości, które pojawiają się nawet w najciemniejszych momentach. Nietzsche, który pół wieku przed Einsteinem przyjął ideę kosmicznych cykli, argumentował za powrotem do idei powtarzalności. Bóg umarł, a wraz z nim odeszło życie pozagrobowe i obiecany osąd życia opartego na chrześcijańskiej moralności. Nietzsche obawiał się, że wraz z tą stratą mógłby wkraść się solipsyzm. Nie mógł znieść myśli, że życie jest arbitralne lub efemeryczne. Powrót do powtarzalności był sposobem na nadanie własnego znaczenia przedchrześcijańskim poszukiwaniom sensu życia. W Tako rzecze Zaratustra Nietzsche argumentował, że zamiast wywoływać w nas depresję i poczucie uwięzienia, wieczny powrót powinien być postrzegany jako wezwanie do działania. Używa powtarzalności w ścisłym sensie, dokładne powtórzenie tej samej sekwencji wydarzeń na zawsze. Kiedy po raz pierwszy porusza tę ideę w Wiedzy radosnej, wyobraża sobie demona wyjaśniającego tę fatalistyczną doktrynę. Będziesz musiał żyć jeszcze raz i niezliczoną ilość razy i nie będzie w twoim życiu nic nowego, ale każdy ból i każda radość i każda myśl i westchnienie i wszystko niewypowiedzianie, małe lub wielkie w twoim życiu będzie musiało do ciebie wrócić. Wszystko w tej samej kolejności i sekwencji. Nasza pierwsza reakcja na to ujawnienie, sugeruje Nietzsche, byłaby rodzajem obezwładniającego horroru, ale mogłoby to następnie dać nam okazję do transformacji, wyzwanie do życia w taki sposób, aby powtarzanie się czasu stało się darem. To nieulotność życia zmusza nas do mądrego życia, argumentuje Nietzsche, ale idea jego wiecznego powtarzania. Jeśli wiesz, że musisz przeżyć wszystko jeszcze raz i jeszcze raz, każdy twój wybór nabiera znaczenia. Jesteś wezwany do życia totalnego, pełnego, radosnego i cnotliwego. Dla tych, którzy nie są zmiażdżeni tą propozycją, powtarzalność nie jest przekleństwem, ale nieskończonym błogosławieństwem. W labiryncie rozważań o resecie i kontynuacji, o wolnej woli i determinizmie, o tragiczności losu i sile ludzkiego ducha istnieje jedna nić, która prowadzi nas do wyjścia. Tą nicią jest miłość.
Miłość rozumiana w najszerszym sensie, obejmującym eros, agape, storge, filia, jest notorycznie trudna do zdefiniowania. Wielu uczonych unikało poświęcania jej uwagi właśnie z tego powodu, a jednak mimo tej trudności miłość pozostaje centralnym elementem ludzkiego doświadczenia. Dla teisty miłość jest istotna i centralna dla jego wiary w Boga. Dla tych, którzy deklarują wiarę w judeo-chrześcijańskiego Boga, nie byłoby trudno zgodzić się z twierdzeniem, że sensem życia jest miłość. W ramach teistycznych celem życia jest kochać. Kochać Boga i kochać innych w boski sposób. Pierwsze przykazanie Boga dane Jego ludowi brzmi: będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. A drugie: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Instrukcja miłości pojawia się w pierwszych dwóch przykazaniach od Boga. Dla ateisty miłość może nie mieć boskiego źródła, ale pozostaje fundamentalną wartością, która nadaje sens ludzkiemu doświadczeniu. To w relacjach z innymi ludźmi, w zdolności do empatii i troski, w gotowości do poświęcenia własnego interesu dla dobra innych, ateista znajduje głębokie źródło sensu i spełnienia. Dla myśliciela kosmicznego, który postrzega wszechświat jako wielką, wzajemnie powiązaną całość, miłość jest siłą, która łączy wszystkie elementy tej całości. To energia, która przepływa przez wszystkie istoty, łącząc je w jedną wielką sieć życia. Niezależnie od naszych przekonań filozoficznych czy religijnych, miłość pozostaje jedyną, uniwersalną wartością, którą wszyscy uznajemy. To właśnie potęga i centralność miłości czyni ją tak fundamentalną dla tego, co to znaczy żyć. Można stwierdzić, że osiągnięcie miłości jest sensem życia. W pewnej mierze wszyscy dążymy do ontologicznego zakorzenienia, które tylko miłość może zapewnić. Chociaż teiści, ateiści i myśliciele kosmiczni mają sprzeczne poglądy na temat świata, jednym przekonaniem, z którym wszyscy mogą się zgodzić, jest miłość. To właśnie dążenie do miłości, czyli ontologicznego zakorzenienia, jest sensem życia. Wracając do naszego pierwotnego pytania, kiedy powinniśmy zresetować swoją dotychczasową życiową historię, a kiedy absolutnie nie trzeba przejmować się jej czyszczeniem, Możemy teraz sformułować odpowiedź, która uwzględnia złożoność ludzkiego doświadczenia. Reset jest uzasadniony, gdy nasza dotychczasowa historia uniemożliwia nam kochanie siebie, innych, świata. Gdy tkwimy w narracji, która zamyka nas na miłość, która czyni nas niezdolnymi do dawania i otrzymywania miłości, gdy nasze dotychczasowe wybory prowadzą nas w kierunku izolacji, goryczy, cynizmu, stanów, które są zaprzeczeniem miłości. Z drugiej strony, kontynuacja jest wartością, gdy nasza historia, mimo swoich ciemnych kart, jest historią miłości, gdy relacje, które zbudowaliśmy, wartości, które przyjęliśmy, kierunek, który obraliśmy, prowadzą nas ku głębszej zdolności do kochania. Gdy nasza narracja, mimo swoich niedoskonałości, jest opowieścią o wzrastaniu w miłości. W tym sensie miłość staje się kompasem, który wskazuje nam drogę w labiryncie decyzji o resecie lub kontynuacji. To miłość do siebie, do innych, do świata jest ostatecznym kryterium, według którego powinniśmy oceniać naszą życiową historię. A może prawda leży w dialektycznym połączeniu resetu i kontynuacji? Może nie chodzi o to, by całkowicie wymazać przeszłość lub bezkrytycznie ją kontynuować, ale o to, by nieustannie interpretować swoją historię w świetle nowych doświadczeń i głębszego zrozumienia, by zachować to, co w naszej przeszłości służy miłości i transformować to, co jej przeszkadza. W tej perspektywie reset nie jest jednorazowym aktem, ale ciągłym procesem. Nie polega na wymazaniu przeszłości, ale na nadaniu jej nowego znaczenia. Nie jest ucieczką od odpowiedzialności, ale jej głębszym przyjęciem. Podobnie kontynuacja nie jest biernym poddaniem się biegowi wydarzeń, ale aktywnym kształtowaniem swojej historii. Nie polega na powtarzaniu przeszłości, ale na twórczym rozwijaniu jej najlepszych wątków. Nie jest zaprzeczeniem możliwości zmiany, ale jej integracją w spójną narrację życia. W końcu może nie chodzi o to, by definitywnie odpowiedzieć na pytanie, kiedy reset, a kiedy kontynuacja, ale o to, by nieustannie je sobie zadawać, by żyć w twórczym napięciu między pragnieniem nowego początku a szacunkiem dla własnej historii, by balansować między odwagą zmiany a wiernością sobie. W tym nieustannym dialogu z samym sobą, w tej ciągłej reinterpretacji własnej historii, w tym balansowaniu między resetem a kontynuacją objawia się nasza wolność. Nie jako absolutna niezależność od okoliczności, ale jako zdolność do nadawania im znaczenia. To właśnie w tej zdolności, w tym W nieustannym tworzeniu i odtwarzaniu własnej narracji wyraża się nasza głęboko ludzka natura. A miłość? Miłość jest zarówno punktem wyjścia, jak i celem tej podróży. Jest tym, co daje nam siłę do resetu, gdy jest on konieczny, i do kontynuacji, gdy jest ona wartością. Jest tym, co pozwala nam integrować fragmenty naszej historii w spójną całość. Jest tym, co nadaje sens zarówno naszym porażkom, jak i sukcesom, zarówno naszym błędom, jak i osiągnięciom. W końcu może właśnie o to chodzi w życiu. Nie o perfekcyjną historię bez błędów i porażek, ale o historię pełną miłości. Historię, w której każdy reset i każda kontynuacja służą jednemu celowi – wzrastaniu w zdolności do kochania. Historię, która niezależnie od swoich zakrętów i zawirowań jest w swojej istocie opowieścią o miłości, dawanej i otrzymywanej, traconej i odnajdywanej, zawsze poszukiwanej jako ostateczne źródło sensu. W świecie pełnym hałasu ktoś wybrał słuchanie. W epoce skrótów ktoś szuka sensu. To miejsce nie zbawia, ale przypomina, że warto myśleć i czuć. To nie przypadek, że jesteś tutaj.